Siemaneczko, widzowie, z tej strony Igoreczek, Igoristy, znaczy co, nieważne. Zresztą wiecie, jak mam na imię, widzowie, bo to Igor, Igoristy, to ma sens, jak największy. W każdym bądź razie, nie, przed sekundą dostaliście parę klipów z Fall Guysów, a dzisiaj będziemy grali w Melon Playground. Tak, dzisiaj sobie zagramy w Melon Playground. Może jakoś inaczej ich ustawię, chociaż po co. Dobra. Mogę go odwrócić? Nie. Ja już sobie trochę tu, widzowie, pograłem w tą grę. Powiem wam, że bardzo fajnie. Pograłem po to, żeby zacząć ogarniać. Ogólnie tak, mamy mnóstwo broni do wyboru, mnóstwo gadżetów, wirusów, nawet dużo. Ubrań tutaj do leczenia. Ogólnie, nie wiem, czy brać te melony, bo to trochę jak krew wygląda, ale żeby nie było, to nie jest krew w tej grze, to jest sok z arbuza i sok z różnych owoców. Sok z, znaczy owoców, sok z jabłka, melona i sok z dyni i z kukurydzy. Kukurydzy to akurat owoc nie jest chyba, dynia też. <laughs> Nie wiem, widzowie, naprawdę. Zabawnie. Dobra. No i jakoś można ich ubrać sobie. My w dzisiejszym odcinku sobie ich tak ubierzemy i co najważniejsze, widzowie, co najważniejsze. Co dzisiaj mogło być? No, co mogło być? No, specjal może być na 180 subów. Powiem wam, że bardzo spóźniony. Tak samo spóźniony na 200 będzie, ale będzie. Na 220 nie będzie specjalu, to już wam mówiłem. Więc proszę tutaj, jeżeli... I nawet będę pisał, możecie pisać w komentarzach, ale żebyście wiedzieli. Nie będzie specjalu na 120 subskrypcji, będzie dopiero na 150. Jak nagrywam, to już wam mówię, widzowie, ile jest, sprawdzę nawet w telefonie. Jest tutaj subów, mamy, znaczy ja mam. I właśnie wam, widzowie, za to bardzo dziękuję. 221, o! I 1000 wyświetleń dobył klip z Fall Guysów. Dziękuję wam bardzo, widzowie. Od razu zmieniam na YouTubie. Robimy tak, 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 tak. I mamy tu takich żołnierzy, widzowie. I możemy sobie to trochę w sumie powiedzieć. I mamy mapę z basenem. Mam basen po to, że jak coś, to sobie będę tam wrzucał ich kończyny. Tak. Dobra, i tu dajemy kapitana, tu dajemy tego ziomeczka, tu dajemy tego. Co on mu robi? I co on mu robi? Co on mu robi? Dobra, no i oni są tam z tyłu. No i na przykład sobie bierzemy, no pokażę wam, jak działa na przykład autopistol. To sobie po prostu on działa, no na przykład mu, o, walnąłem nogę, co nie? Mam nadzieję, że mi YouTube tego nie zbanuje, bo to jest prawdopodobne, bo YouTube jak jest kolorowy i fajny, dlatego to nagrywam też dla was. Teraz jak to wbi się. O, i żyje. Let's go. Na przykład mu możemy wbić coś takiego.
No, widzowie, jak widzicie, nic mu się nie dzieje. Jakby pod ubraniami nie widać, co mu się dzieje, ale no. Stało się to. Chłopczyk kolorowy stracił ciało. Czemu ja nie trafiłem w niego? W telefonie mi coś... Zaraz przeczytam. Ale tutaj go sobie zregenerujemy, tylko on musi żyć, więc w tym jest problem. I on ma żyć. O, żyje, żyje, żyje. Teraz tą strzykawkę mu wywalę i żyje. Dobra. To teraz na przykład bierzemy, odsuniemy go na pewno. To jest po pierwsze najważniejsza rzecz świata. Po drugie bierzemy flash bombę i slow-mo sobie weźmy. Mołotowa też sobie pewnie użyjemy. I też może zrobię recenzję She-Hulk, ale to jak już będzie koniec, się zakończy ten cały serial. Ale to pomyślę nad tym jeszcze. To wybuchnie czy nie wybuchnie? O! Na przykład. I możemy teraz, widzicie, z chłopkiem zrobić totalnie wszystko. On sobie tu leży. Ja mu mogę na przykład jakąś maczetę. Tak, to... Czekajcie. Odczekaliście widzowie otóż dlatego, że musiałem Wi-Fi wyłączyć. O, na przykład. Pabam! Chłopczyk jest tutaj. A mogę mu to wyłączyć, tak? I mogę. Ej, ale to wtedy tak... A oni są wtedy jak... Nie, jakby... To chyba tak nie działa. Jak chciałem wiedzieć. Ale dobra, ja chcę wiedzieć, bo patrzcie, wrzucimy... Ja już to testowałem, ale wam pokażę. Tylko może serio, żeby mi ten YouTube tego nie zbanował. To żeby on tak się ciągle przez pół odcinka nie bawił tak z... Właśnie. To mu zrobimy... Ja wziąłem helping? Chyba tak. Ale to chciałem wziąć to. To jest... Zżera go, zżera go. To dajemy go tu. No, to jest A, C i D. Bierzemy teraz chłopczyka tu i patrzcie, go sobie tu położę, to widzicie, totalnie nic się z nim nie dzieje. Tego może odsunę, bo to będzie znowu dziwnie wyglądać. No, na przykład wezmę go tu. No i on sobie wypływa normalnie, nie da się go zatopić. Ale jest taka magiczna opcja jak Animal Trap. No i to odkryłem, widzowie. To jest bardzo logiczne w sumie, bo dobra, już ma na dwóch nogach, jeszcze teraz na rękach może, albo na głowie, no na głowie jednak. Proszę, że mi... Ja będę się, widzowie, modlił całym sercem, żeby mi YouTube tego nie zbanował. I dajmy 4 i patrzcie, on sobie tonie. Ale tak totalnie. On sobie tonie. No. Albo fajną rzeczą jest również to, że możemy zrobić tak. Wywar Mołotowa. No dobra, dajmy mu teraz, temu chłopkowi damy wywar Mołotowa. To robimy Mołotow. O, idealnie poszło. I go sobie przesunę trochę. Kurczę, nie tam. I on czy przeżyje? Czy przeżyje teraz? Bo może przeżyć. Nie przeżył chyba tego.
Przeżył. Patrzcie, i ma taki potem mołotowie, takie różne te. Nie dostanie. <gasps> Nie dostał. Patrzcie, widzowie, nie dostał. Tak mało brakowało. A ten się... Nie mogę wam pokazać, bo... Na przykład tak. No i zjarany kolega jest. Teraz go wrzucimy. O, i on się cały gasi. To jest trochę zbugowane w tej grze. Ale logiczne, to nie będzie jakoś super zrobione. I teraz sobie weźmy... Ja wam pokażę, widzowie, to jest odkrycie życia po prostu. Bierzecie tak i bierzecie ten silnik napędowy, czy co to tam jest. Jak zwał, tak zwał. I kładziecie go na przykład tak i odpalacie, co nie? I on sobie tam grzeje ławę. Tego ziomeczka bierzemy tu i tak. I z niego zostanie czarny węgiel. Ja to zaraz wam pokażę na lepszym przykładzie, bo to jest słaby przykład. Ale razem z tym chciałem wam pokazać coś takiego. Coś takiego. Robimy tak. To zadziała? Zadziała. I robimy tak. Babam. No i mamy takiego ziomeczka w powietrzu. Weźmy sobie pineapple, apple. Dobra. Apple'a sobie weźmy. Tutaj kolegę z Apple'a. I możemy go, jak widzicie, usmażyć na jabłuszko totalne. Jeszcze chcę jedną rzecz sprawdzić. Kolegę sobie wywalimy w kosmos. Co mnie ciekawi w tej grze, to może wyłączę, bo mi trochę będzie lagować. Pewnie. Czy jeżeli na przykład oderwę chłopowi kończynę, rękę, bo chcę mu rękę wyrwać. Chyba odpadła. Nie, noga, tak? Stopa dokładnie. Okej. I teraz muszę to idealnie, no, żeby jedną tą stopę miał tak, żebym mógł mu... Jest taki jak puszka metalowa czy coś. Jest w tej grze takie coś. Ja go tak zrobił? No nie idzie, no. O! Idealnie. I gdzie jest ta noga? Tutaj. Tylko nie wiem, czy to zadziała. Dobra, i teraz dajmy na przykład właśnie tą puszkę, o której wam powiedziałem właśnie, widzowie. Tutaj powinno być. Nie, tu mogę jedynie. Czyli jeżeli to mi się pewnie... Znaczy nie wiem, na stopę nie mogę chyba. Albo i mogę. Czekajcie, widzę. Chyba nie mogę. Nie, chyba nie mogę. Bo jakbym mógł, to by już działało. No to nie działa. To możemy go... O. Jak mu coś odpadło, to właśnie dobrze. No to czekam.
Ręka. A nie, jak mi YouTube to zbanuje. Kurczę. Nie wiem, czy to z głową zadziała, ale... Znaczy go tak walić. 50 razy w jednym miejscu. Jeszcze. O! O to mi chodziło. I teraz bierzemy ten korpus jego magiczny. A, że go tak odwaliło. No to nie, nie, nie. To trzeba trochę inaczej, widzę, to zrobić. Ile to już trwa? A i to jest no to mówiłem wam, że to jest specjal. Ale chodzi mi tak. Weszły może tak, a mogę go tak Nie, nie mogę dwoma palcami. Kurczę, bo ja nie wiem, jak to mogę zrobić. Chyba że po prostu najprościej, do najprostszych metod pójdziemy. Czyli albo biorę to, albo to. Chyba to wezmę. Zaraz zobaczycie, co to jest, widzowie. O, działa, dobra. I teraz nasz kolega jest w stanie hibernacji. O, let's go. Jak go odhibernować? Teraz nie wiem. Chyba że mu wczepię teraz w tym momencie na przykład Immortality. Powinno działać. Ale powinno, mówię wam. Chyba że Underwear. No nie wiem, co mu wczepić w ogóle. Żeby to zaczęło normalnie, żeby on zaczął normalnie, chyba że rentgena. Nie, bo to go po prostu odnowi. Czyli to mu nic nie da. Health, życie, nie wiem. Cokolwiek. Nie. Dobra, to musimy go jakoś inaczej trochę wygiąć. Powiem wam tyle, widzowie. Czyli, że na prosto i drugą rękę muszę znaleźć w jego ciele. Tam jest druga. No nie idzie teraz z nim nic zrobić. Ale serio, widzowie. Nie idzie z nim zrobić nic. Mogę go, nie wiem, pułapką może to coś da? Nie da nic. Bo ta pułapka też się zamienia w jakieś, nie wiem, magiczne coś. Weźmy tak. Mina, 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 mina. No właśnie. Co zadziałało? Zadziałało. Czyli trzeba było go miną palnąć. Tylko to też trzeba miną palnąć, to się... Nie. Tylko on ożył magicznie, ja się pytam. Bo zrobimy sobie tak. Teraz, chyba że flash bombą powinien ta ręka dostać powinna. No. Nie. No tu jak ta ręka niby... To będzie problem, widzowie. Będzie problem. Chyba że mogę mu wczepić tak na... No i teraz robimy tak. Robimy tak. Robimy tak. Robimy tak. Nie. To będę się zastanawiał. Złapałem. Złapałem. Let's go.
No dobrze, dobrze. I teraz... Nie, bo ta ręka padnie. Chyba że... No jaki... Gdzie on jest? Chyba że ja wiem, co zrobię. Bo jeżeli w momencie bym na przykład zrobił tak, tak, tak. O, gdzie on jest? Widzę, gdzie on jest. O kurczę. A ta ręka żyje? Jak on żyje? Jak on to przeżył? No ja nie wiem. I tej ręki nie ma totalnie. No to ciekawie. Powiem wam, widzowie. Co dajemy? Ale jak on to przeżył? No ja nie wiem. To zrobimy tak. I to są dwa wybuchy. Gdzie on jest? Co? Ja szczepiłem te Immortality. Bo no, jakby patrzcie, widzowie, normalny, tylko zrobię slow-mo, bo jak nie ma slow-ma, to jest słabiutko, powiem wam. Bo na przykład teraz by mi tak ścinało. Trudno, że on się tam rozwalił. No patrzcie, widzowie. Teraz tak ścina i czy nie wiem, dlaczego oni się podpalili wszyscy. Trzeba to zrobić tak po prostu, na S-ie totalnej. Trzeba zrobić tak, Apple zespawnować. I w tym momencie robimy i tak, i tak, i tak. Bierzemy tych bomb miliard po prostu. I tego miliard bierzemy. Jak najwięcej, żeby było, tak totalnie. I teraz odpalamy na przykład to. I powiększamy szybko. Tylko teraz będą lagi okropne. No, mi ścina. Co jest nie tak? Co jest nie tak? Halo? Może teraz przyspieszę to, żeby było szybciej. I sprawdźmy, czy będę miał... No, to się przyspieszy? Chyba nie. To jeszcze raz. Niech się przyspieszy. Niech się przyspieszy. Widzowie, słuchajcie, to ma się tak przyspieszyć. No nie, czemu to się nie przyspiesza? <laughs> Nie przyspiesza się. O, kliknąłem chyba. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co się dzieje. Nie wiem. Ścięło się totalnie, nic nie wiadomo. Oczywiście tak, tak, tak. Chyba coś tu przesadziłem przy czymś. Chociaż, nie wiem. Kurczę, bo to slow muszę teraz wyłączyć. A tak to bym tego nawet nie odpalił. Jezuniu, tablet mam w ogóle, już go wytrąciłem. <gasps> Ale się nagrzał, ale się nagrzał. O kurde, chodzi strasznie. No dawaj, dawaj, ładuj. No i co? Nie gadajcie, widzowie, że to na koniec odcinka praktycznie zwaliło to się. Mogę wami jakby tym... Nie no, co jest? Czekajcie, widzowie. No, już wchodzę do gry i chciałem wam powiedzieć, że to jest koniec odcinka, bo tak mi zlagowało, że nawet to się nie chciało załadować. Widzowie, więc tak. Dzięki za oglądanie bardzo serdecznie. Strzelcie tego subika, łapeczkę i nara.